Cześć, siemano, witajcie, z tej strony Gabryś, witam w kolejnym vlogu na moim kanale. Co, jak możecie zauważyć, dzisiaj na tym vlogu prezentacja tego oto nowego nabytku dwa tysiące, pod koniec dwa tysiące dwudziestego roku. Yy, kupiony został dosyć już dawno, bo chyba z miesiąc już, około miesiąca już minął, a ja jeszcze go nie nagrałem, bo po prostu czasu nie było, nie miałem kiedy przyjechać, to po pierwsze, po drugie nie miałem w ogóle... Jak tu przyjeżdżałem, to po prostu miałem tyle roboty, że albo nie odpalał, bo paliwa mu brakowało, a teraz to wiecie, o co chodzi. No to co, prezentujemy dzisiaj Ursusa dziewięćset dwanaście. Zapraszam do oglądania. Zapraszam do... No to co, zaczniemy sobie, myślę, od tutaj przodu. Od tej strony. Przepraszam, że możecie słyszeć delikatne dźwięki Boscha, ale wujo aktualnie robi ten. Ale no to no. To zacznijmy tutaj od tego boku. Mamy tak, tłumik taki, o, ursusowy, oryginalny. I powiem wam tak, kiedyś jest za pokupnie, był tu kolektor od turbiny, ale wuj już go na szczęście wymienił, bo trochę mocy nie miał, dlatego e, jest bez turbiny. Tutaj mamy chyba pompkę, jeszcze go ogólnie na silnika nie znam, ale tu chyba jest pompka. E, no i co no. <laughs> Więcej wam nie powiem. Tutaj jest yy, takie jakby powietrze, powietrzowe takie, bo to płynna jazda będzie fajna. Cztery obciążniki po dwadzieścia kil, chyba dwudziestki.
Yy, światła, które działają, później wam odpalę i pokażę. Yy, tu, tu na górze mamy, czekajcie, ja wejdę. Albo inaczej, wejdę tutaj. Oby na ten tutaj specjalny schowek. O. No i co, tutaj mamy wlew paliwa. Tutaj trochę dalej mamy, mamy o, dojście do chłodnicy. Tutaj mamy oczywiście też coś od chłodnicy. O, tu mamy takie rzeczy. Oczywiście drugi też. To, no to jest te, co od powietrza. Tutaj jest y, bagnet do, o, czekajcie, może na kamerę, o, tutaj do sprawdzania poziom oleju w silniku, ale ter, ale po, powinno się na równym, a ja tu trochę tak nie na równym nie, nie stoję, bo tutaj nie ma błota, na podwórku sobie błota, dlatego tutaj nim stanąłem. E, tutaj mamy pompkę paliwa, pompę, e, pompkę ogólnie taką, e, wiadomo, tutaj różne takie rzeczy z tyłu mamy po dwóch stronach raz, dwa, trzy, cztery, pięć obciążników na kołach, nie wiem tam ile one kilo mają, ale trochę mają. Chodzi o rozmiar kół, to co, to tu, to też wam za bardzo nie powiem, no chyba, że to gdzieś piszę. Tutaj macie o rozmiar kół, a z przodu kół, koła mają, tutaj o macie rozmiar kół. Yy, no to co no, tył, światło oczywiście tylnie działają, dwa ostrzegawcze. Mamy tutaj dosyć, dosyć bardzo wyciąg-, wydłużony tutaj cięgna. Tutaj mamy regulację yy, wysokości cięgna. Trzy wejścia hydrauliczne. Tu czekajcie na kamerze, o, trzy wejścia hydrauliczne. E, dalej mamy y, wejście elektryczne. Y, tutaj mamy, tu coś chyba urwane jest, bo tego tu chyba nie wiem. Ogólnie to trochę urwane jest. Mm, tak jak tutaj widzicie, dolny zaczep, górny jest przymocowywany tutaj. Centralka tak zwana. No i tutaj macie też sprężyny, żeby amortyzowana została kabina. Prędkość tego ciągnika to jest dwadzieścia pięć na godzinę i moc, zapomniałem powiedzieć na samym początku, moc to jest yy, osiemdziesiąt dwa konie mechaniczne. Tak jak, czyli tak jak M T Z. Dach, jak widzicie, ogólnie jest yy, Chudy dach, <laughs> tak zwany. Ale jak wujowi się ten ciągnik spodoba, bo na razie nie zapowiada się, będzie dach gruby. Ja bym teraz siadł do środka naszej czwórki. A kaptur tylko zdejmę i powolutku wejdę do czwóreczki. Tutaj echo, bo dosyć spora kabina jest w tej czwórce. To jak widzieliście, wyjeżdżałem już nią. Yy, takie ona... Tutaj mamy tak, otwierane są ogólnie szyby. Proszę bardzo. Są otwierane. Skrzynka na narzędzia i tutaj obok y, siedzisko dla pasażera. Y, lampki, które też działają, zaraz wam wszystko pokażę. Klamki, które mi się naprawdę bardzo podobają. O, zamykamy, on tak leciutko chodzą. Jednym paluszkiem, zobaczcie. Otwieram drzwi. Więc one mi się mega podobają. Z drugiej strony też oczywiście e, szyba jest uchylna. E, z tyłu szyba też jest uchylna, tylko że ma, jest, trzeba, trzeba bardzo się wychyli, bo to dość spora kabina. Trzeba dwa się odblokuje i się pcha tutaj, o. I się szybę otwiera, tutaj wuja też jakieś narzędzia trzyma. Yy, dobra, tutaj widzę coś urwane jest, ale tu widzę coś było. Tutaj jak widzicie, o, można sobie zrobić coś takiego. Ja tego nie będę robił, bo to jest dla mnie niepotrzebne biegi, zaraz wam powiem. Tak, tutaj mamy hamulec ręczny. O, żeby odpuścić, proszę bardzo. Nie wiem, czy on działa. Tutaj mamy podnośnik, mianowicie e, pierwsza ta dźwignia od e, fotela to jest dźwignia od e, hydrauliki, a ta dźwignia jest od podnośnika. Z tyłu tutaj nie wiem do, za bardzo do czego to służy. Te różne te. To jest wajcha od siedzenia. E, więc co no. E, z tej strony chyba już nic nie ma. Wiadomo, tu sprzęgło jest, wiadomo. Czekajcie, hamulec, no tu jest hamulec. O, sprzęgło dosyć nie idzie za ciężko, więc dla mnie lepiej. E, jest gaz tutaj. E, blokada mechanizmu różnicowego. E, biegi są tutaj główne, tutaj reduktor. Mm, no i co, przejdziemy sobie teraz, myślę, do głównej deski rozdzielczej. Mianowicie kierownica to jest dwuramienna. Chyba pierwszy raz jeżdżę na kierownicy dwuramiennej, a nie trzyramiennej. E, Ursusowej oczywiście. Ale mi się to podoba. O kurde, kluczyk spadł. Ach, dobre. Tutaj jest miejsce, tu jest stacyjka. Zaraz odpalimy. E, tutaj mamy tak, gaz ręczny. Tu jest ręczny gaz, którego odpalam ogólnie na nożnym, tylko potem tym się dostosowuję w miarę. Jeśli chodzi o gaz, tutaj mamy bez sprzęgła włączanie wałka, przekaźnika wałka, po prostu, proszę bardzo.
Tu mamy żółw zając, tylko w tym modelu dokładnie nie działają, bo coś tam wujo mówił, że popsute jest. W nim, że nie działają. Więc tak, tutaj mamy odpa- samo odpalanie ciągnika. Od dołu mamy tutaj awaryjne, tak czy nie? Tak, tutaj są awaryjne, wyciągamy. O, palą się nawet. Proszę bardzo, awaryjne światła działają. Wpychamy i jest włączone tutaj, nie wiem za bardzo do czego to służy. Yy, dalej, tutaj mamy wejście elektryczne do różnych takich elektronicznych rzeczy. E, wiadomo, że zegary, tutaj są kierunki jeden. Jak widzicie na desce tutaj też miga. Wyłączamy, włączam drugi. Jak widać działa wszystko. Eee, no i teraz co? Skrzynia biegów. Czekajcie, ręczny zaciągnę tylko. Działa. W, w, mamy tak, tutaj jest reduktor. Biegi polowe, wsteczne, szosowe. Czyli no mamy. Dosyć łatwo się one wbijają, podoba mi się to w nim. Zostawimy na, na szosowych. I tutaj cztery biegi główne. Jedyneczka, dwójeczka, trójeczka, czwóreczka. Ogólnie nie patrzcie na to, bo tutaj jest do szybkiej skrzyni. Pokazuje na to, że o, tu jest trójka, a tu jest czwórka, ale to nie. To jest jedynka, dwójka, trójka i oczywiście czwóreczka. Cztery biegi główne, czyli yy, myślę, że możemy odpalić go, czy nie lepiej. Yy, ja bym go teraz w sumie odpalił, tylko gdzieś w sensownym miejscu umiejscowię sobie kamerę, więc co? Widzimy się za chwilę, jak będę. Okej, słuchajcie, będziemy odpalać naszego sprzęta. Yy, wam wszystko pokażę. Silnik pracuje! Włączymy światła!
Wszystko działa. Jak widzicie, to są nie do końca co? Wycieraczka, druga tylnia wycieraczka i trzecia nagrzewnica. E, czyli jak mówiłem, tutaj jest wycieraczki, nagrzewnica, to to jest nagrzewnica chyba, tam to nie wiem. Uch. No, silniczek fajny, trochę zielone błotniki, ale może kiedyś wuja remont zrobi, kiedyś, kiedyś, a, a kiedyś to nie wiem kiedy będzie, ale no co. Na tym vlogu to już chyba będzie wszystko, nagrywam to w Sylwestra, więc niedługo będzie, przyjedzie rodzina, więc co no, na tym vlogu to już chyba będzie wszystko, mam nadzieję, że nowy nabytek, który będzie niedługo na vlogach pokazywana, się wam podoba, więc co. Na tym vlogu to już chyba będzie wszystko. Jeżeli ktoś nie subskrybuje tego kanału, to niech koniecznie zasubskrybuje, jak chcecie, żebym na vlogach jeździł tą furą, więc co. Dajcie łapkę w górę, subskrypcję, na razie.